Mocno czy tak średnio? To panowie będą musieli pocałować. Dobra, powiem, o co chodzi.
Zgadzam się na to!
Cicho.
Zgadzam się.
Tutaj siada. Zabawa polega, pierwsza para. Dobra, ja mówię pary, numery, tak? Kto chce być pierwszy?
Ja.
Dobra, pierwsza para. Która druga para? Druga para, trzecia para. Jak ma na imię? Jak?
Ona sama jest.
Musisz parę znaleźć.
4. 4.
4, 5, 6, 7, 8. Dobra, dobra. Pierwsza para, dawać. Zabawa polega na tym, balonowy potrzeb. Pani będzie na razie balonową, tak? Trzyma trzy balony, a jak będzie pani kolej, to pani weźmie udział w zabawie. Jeden balon zostaje i pan staje przód. Balon na klatę tam. I tak, zadanie polega, że trzeba podejść tutaj do pani, klepnąć w rączkę, panowie będą w rączkę całować. I powrócić i ma być uścisk i balon ma pęknąć. Bum. Druga zabawa, drugi balon pani podaje, trzymasz, trzymaj, odwracaj się do tyłu, na punkcie i wypinamy.
No chyba nie!
No tak! Na tyłek! Dobra, i ty biegniesz, pocałunek w rączkę, damę i powrotem ma być bum. I trzecia zabawa, siadasz, siadasz, ty siadasz, na kolanka trzeci balon, a ty biegniesz w rączkę i tutaj ma być trzy techniki. Jedna taka od przodu, druga od tyłu i trzecia bokiem i ma pęknąć. A jak nie pęknie, no to próbować, a jak pęknie, to bocian przyleci. <laughs> Dobra, kamerzysta, kamera działa? Dobra, działa, dobra. Tylko musisz, wiesz, akcję nagrywać.
Oczywiście.
Uwaga! Wszystko wiecie, nie? Mierzymy czas! Stoper!
Stoper!
Najpierw klata, później pupcia.
Biegniesz do niej i dajesz jej buziaka w rękę.
Ty w rękę. Dziewczyny tylko klepnięcie, a w rękę. Za każdy w rękę. Możesz policzek pocałować, jak pani pozwoli.
Nie, nie,
Nie, nie, nie. Za blisko.
Tylko ja mogę.
To tu możemy cofnąć trochę. Cofamy?
Dobra.
A rodzinny za blisko. Dobra, ja zdjęcie panią balonowym. Uwaga, tutaj wszyscy. Uwaga, hopsasa do lasa. Tutaj zdjęcia. Dobra, zaczynamy. Uwaga. Pierwsza para, przygotować się. On na klatę trzyma. Balon.
Nie!
On na Klatę.
Miłosz pierwszy trzyma balon.
Miłosz, siadaj. Biegniesz i ma być o klatę. Uwaga, przygotować się stoper. Start! Szybko, szybko, szybko. Klep i o klatę. Bum. Szybko, pupcia, pupcie wystaw, balon dawaj. Lecisz tam. Pocałować i bum, bum. Siadaj, siadaj, daj mu balon. Leć. Bum. I siadamy. Bum. Brawo. Czas, zapisz czas. Jesteście parą numer 1, zapamiętać. Para numer 2. Proszę bardzo, pani razem, jak masz na imię? I z Mają, pszczółką.